Strzelnica w Sadykierzu. Dzisiaj dla mojego przyjaciela Krzysztofa, z racji zbliżających się jego imienin, Krzysztofa Świętego. Co prawda on taki święty nie jest, chociaż wygląda nawet na świętego. Mam nadzieję, że zrobiłem mu fajną zajawkę, bo zabrałem go dzisiaj na strzelnicę i z moich, że tak powiem, wielkich zasobów broni, które posiadam oczywiście legalnie, wybrałem kilka jednostek związanych trochę z epoką, bo służyliśmy, obaj zaczynaliśmy swoją chwalebną służbę w Ludowym Wojsku Polskim, trochę jest z Ludowego Wojska Polskiego, trochę jest ze współczesnej broni i myślę, że sprawiłem Ci, Krzysiu, frajdę.
Bardzo dziękuję, Adaś.
Powiedz kilka słów odnośnie tego.
Pogoda dopisała, niespodzianka, fest. No, co można więcej powiedzieć? Jak się ma dobrych kolegów, to i życie łatwiejsze.
<laughs> Dziękuję Ci bardzo. Teraz zaprezentuję tutaj ten arsenalik malutki. No jest tu trochę, jest Rak P63, PM z tych starszych modeli, jest P64 z klasyki, to jest Colt 1911, AK-47, no jest Sztuter Husqvarna 3006, Jaguarek kaliber 22 LR, Glock, no i Smith & Wesson Victory. No i tak sobie troszeczkę postrzelaliśmy dzisiaj tutaj na tej naszej strzelnicy. Także Krzysiu, wszystkiego najlepszego z okazji imienin.
Dziękuję w imieniu służby.
Dużo, dużo zdrówka, radości, pogody ducha, przyjacielu, także jest ok.
<laughs> I własnym. Fajnie.
Wbijajcie na strzelnicę w Sadykierzu, bo naprawdę bardzo fajny obiekt. Spójrzcie, oś 150 metrów i dla snajpera, i dla normalnego strzelca. Wszystko tutaj jest. Także pozdrawiam, Krzysztof jeszcze tutaj słówko. Pozdrawiamy serdecznie. Do zobaczenia w celu. Czołem.
On tu jest.